Siemaneczko, dzień dobry. Tutaj Dawid, kumpel Mat. Po raz kolejny, drugie podejście. Godzina po szóstej. Rotterdam. Taki park ulany wodą w ciul. Mamy dzisiaj zamiar posiedzieć trochę na karpika i spławiczek, bo jest zero wiatru. Mat to aż to w kalendarzu zapisał. On tak nie lubi wiatru. O, zapa- zapakowani. Tutaj już by się wydawała pierwsza fajna miejscówka na spławiczek, ale nie. My pójdziemy troszeczkę dalej. I mało tego, odważymy się mieszać zanęty. <laughs> Ja wiem, że wy będziecie pisać w komentarzach, że zanęt się nie miesza, ale jesteśmy w parku między drzewami, nikt nie widzi. A się tylko sezon zacznie spinningowy, a Dave z Matem. Kurde.
Ja pierdolę.
<laughs> Chłopie, dobrze, że żebym w domu, kurde, do kibla jeszcze szedł, bo bym teraz miał cienkie rajty.
O, aż kurwa, włosy się postawiły, no nogę.
Chłopie. Aż mi się filc w bucie, kurde, ten zjeżył.
Podwinął ci?
Zjeżył się.
No tak żarty żartami. Musimy jakoś przegadać te kurde pięćset metrów, bo ta trasa tu jest zawsze taka, że aż szkoda gadać. To znowu my, już na miejscu. Mat z tamtej strony siedzi, ja tutaj bacika mam już rozłożonego. Zaraz sobie rzucę, niech sobie pływa z białym robaczkiem, a zacznę rozkładać tripoda i karpióweczki. Miejscówka fajna, spokój jest. Tylko dwie kaczęce, nie powiem co, się już tutaj kręcą. No cóż, bądźmy dobrej myśli. Do zobaczenia za chwilę, jak sobie siądę już. Rozłożymy, zarzucimy. Panie i panowie, rozłożone już jest. Teraz tylko zakładamy na jedną czosneczek. Zaraz wam pokażę, jaki czosnek. A na razie muszę nawlec szpica. Czosneczek pyk. W taki sposób. Ziarko kukurydzy. Kto powiedział, że nie można mieszać?
Pierdalaj.
Dobra. Jeden zestawik gotowy. Ciepiemy.
A, kurwa, pudło.
Atrakcjon jakiś tam. Pierdzielnik.
No i co, moi drodzy, siedzimy sobie, słoneczko wyszło fajnie. Już nie jest tak chłodno. Jedno branie było. Teraz znowu pyknięcie było na prawej. Spławiczki sobie pływają, ale no cóż, no, nic więcej poza tym. Czekamy z niecierpliwością na efekty, bo już parę godzin zanęcane jest. <laughs> Może już przyjdą w końcu. Ale jestem dobrej myśli, bo ta woda zawsze daje. Siemaneczko, moi drodzy. Sobota. Fajna pogoda się zaczyna, chociaż lało z rana. A my znajdujemy się w Rotterdamie. Gościnnie zaprosił nas oto ten pan, Mateusz. To jest Adam. Zestawy już mamy rzucone. Zaraz namiocik sobie rozłożymy. Cały dzień mamy zamiar tu posiedzieć i zobaczymy, co przyniesie. Tutaj Mat sobie na jedną wędeczkę napierdziela. Ja na dwie karpióweczki i czekamy na efekty. Fajna miejscówka, już byłem tutaj kiedyś. Jak pierwszy raz byłem tu, karpia wyciągnąłem. Liny tu są. A czy co dzisiaj weźmie, to się okaże. Ale bujo.
Chcesz kafarek?
Co?
Kafarek?
No dawaj, no nie będę kogo. Czekaj, bo się odepnie zaraz. Weź go dawaj szybko, bo ja chcę zdjęcie. No.
O, ładne leszczyki, no.
Nice one, man.
pięćdziesiąt może.
Look this shit.
No zobacz, fajny. Ale tu łapałem po sześćdziesiąt pięć centymetrów leszcza.
No brały tutaj, to, to jest taki jeden z mniejszych cóż.
Wtedy co tego karpia siłeś, pamiętasz jakie kurwa łapy?
Ale on też, my też, no.
My ciągli?
Widzicie? Widzicie?
Nice fish!
<laughs> Ehe, kurde.
Na co lecimy to?
Na kukurydzę.
Może też założę.
<laughs> Zrobisz mi zdjęcie? I mi wyślesz?
Nagrywałem filmik.
Szybko, bo chcę się go pozbyć, bo mnie obrzydza.
To są karpie koło kilo stary, nie są dwadzieścia.
No, no to Adaś ma karpia.
To jeździ jak kurwa dużego karpia, nie? Naprawdę.
Hej. Zasłużyłeś, że, żeby ci, żeby ci nie dokuczać.
Spokojnie tego chodu, po kilka razy główkę.
Oho. Nie będę ci już dokuczał dzisiaj za to, że wyciągniesz tego karpia.
Łatwo woda.
O, ale piękny. Wow.
Mało pobierak.
Aj, aj, aj.
To mały pobierak, wiesz?
Czekaj.
No, nie umiem.
Ja też mam tutaj większy. Nie wiedziałem, że karpie będą brały dzisiaj. Czekaj, ja tu wejdę trochę.
Kurwa, jedziesz na kapelę i jedziesz, kurwa. Uważaj, nie wyjdę ci do wody.
T, T, Dawid, ja go wprowadzę.
Jest!
Dobra, dobra, dobra.
O,
Brawo!
Pięknie.
Gratulacje, panie kolego.
A, dzięki, dzięki.
No, ładny, nie?
o piękny. No to właśnie to takie, takie tutaj biorą.
Kurde, taki szybki. Coś do większego ją. Masz wagę?
Mam chyba. Nie, nie mam. Mam w plecaku tam.
A miarkę albo coś?
Miarki też nie mam.
Ale delikatnie zapięty.
Ja cię, ale... Ile masz? Z pięć kilo ma, nie? Z cztery.
Cztery. Dobra, zrobisz zdjęcie?
No.
Ładny, ładny. O to chodziło, nie? Chyba.
No.
<laughs>
Yy. No. No.
No i to?
Skończ te takie odgłosy oddawać.
Czekaj, go zaraz.
No, no podnieś go.
Go zaraz.
No.
Dobra. Czekaj jeszcze na...
Echt mooi. Terug en uh, papa, papa en mama komen. <laughs> Nog niet groot.
No. You are free.
Poszedł. Ładny, ładny.
Duj, duj. <laughs> Gratulacje, panie.
Brawo.
I założył kuleczki. Dawaj te kulki. <laughs>
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.